Hejeczka! Dzisiaj zagramy znowu z Uno, bo ostatnio mi się spodobała. Czemu nie? A, ktoś gra. Ja myślę, że solo. I z kim dzisiaj pogramy? Ja myślę, że z tym typem. O nie, tego nie chcę tutaj. Wy też to macie. Nie. Nie, ja chyba zagram to. Bardzo mi się podoba. No już jest full card. Czekaj i... Starting card. Join. No start. Nie mogę dołączyć. Solo, solo. Idiot. Please donate. Dash. <laughs> Dobra. Startujemy. Bo po co mamy czekać? No i dobra. No gra się zaczyna. No, okej. Serio? Na początek dzięki wielkie. A niech ci będzie czwóreczka dostaniesz. <laughs> Dobra, a to jest a to nie ta karta. To jest dziewiątka, dobra, tak na złość zrobimy. Zielone, o też mam zielone. O, jak mi dobrze. Dobra, to jak powiecie, mamy na razie luz, bo mamy wszystkie kolory, więc nic nas nie zaskoczy. O nie. No po co mu dałeś, mordo? A w sumie to dobrze. Mogła zmienić taki kolor. Jak na jaki zmieniasz? I tak. Dobra. Nie. Ale znaczy w sumie to... Oficjal, oficjal. Zapomniałam oficjala.
O, czekaj, oficjal. Bo ostatnio dobrałem za to dwie karteczki. Nienawidzę takich ludzi. To są boty, ja to o tym wiem, ale ogólnie ten odcinek to jest taki. Typie, ty myślisz, że ja nie będziesz taki szczęśliwy, jak ci dam to. Albo to. O. Trzymaj, typie, jakby. Minus jest to, że nie można kłaść, wiecie, bo no, że jakby nie można tak wykładać po kolei tych kart, bo wiecie, no w prawdziwym no, to można tak robić, a no to jest, no jakby wiecie, no inne. Ej, ale mam farta. Weź mu na człowieku. Proszę, żeby on miał inną kartę. No nie. No Borys. Dobra, dołączę do nich, joinuję. Ale mam kart. Wszyscy tu mają tyle kart. Ile ja mam dwójek? No. Jezu, czemu ja mam tyle kart? Ja się muszę wyzbyć. Ten... Serio przegrywacie z botem? Wy ze mnie żartujecie? No, przegrywałem z botem. Wy to widzicie? Oni przegrywają z botem. No. On to zabiarka, no nie dobiera tych kart są. Typ.
Dobra. No, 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 co? Ty piaro nie zmienię tego koloru. Serio, jakby człowieku. Wy przegrywacie z botem. No ale może najpierw to był człowiek, teraz po prostu odłączył. Ej, no tutaj jeszcze jest ten typ jak... Ja sobie czuję. Ja miałem takie... Czy wy nie możecie dobierać sami? Mnie czeka 30 sekundy. Wiadomo, trzeba się zastanowić. Ale bez przesady. Jak ona zmieni kolor, to się taka pot... Nie no, ona robi mi na złość po prostu. Ale ten odcinek powstaje dlatego, bo są wakacje. Dobra, jest. Nie zmienię koloru. Nie zmienię koloru. Nie zmieniam, bo cię uderzę. O, jak mi przykro. Wreszcie mi się udało. Tanner. Czekaj, zobaczymy. Foodie, Billy, Tanner, Carmel, White, 1 o'clock, 1, 5, 5. Potem damy tą kartkę, potem damy tą, tą, tą. O, dołączyła. A i od razu. Taka bezbronna nie jestem. Mamy 9 karty, masz 10. O Jezu, ale paty dostała. Tak, zmienię koloreczkę, żeby on był. Typie, ty chcesz, żeby on wygrał? Czekaj, muszę pomyśleć. O Jezu, ten. Niebieski. Nie. Wow. Czemu ja wybieram za bota?
Dobra, dobiera karty, to jest plus. Mam 7 kart. On ma 5, 6. A. Stawiam sobie tę czwórkę. Nie no, ej, ale beka. Czwórka. Plus 2. No i też muszę wziąć. Typ odratował mnie. Ej, ale ogólnie ładnie to wygląda moje. Serio, typie? Serio? Jakbyś był żywy. Odłączyłam z rozgrywki, bo myślałam, że się coś stało, więc wiecie, jakby... Tam, gdzie ja grałam. O Jezu. I nie ma. Dobra, nie może być tak źle, jak on gra sam. Join us. Ej, jestem... Ej, to ja chyba gram na tym samym serwie, tylko że ja mam... Tu ja jestem... A! Ej, prawie dobrałam karty. Na tym samym serwie, tylko że ja mam Oktanera. Ej, mam dwie karty. Two cards. Ja też mogę ci zrobić official. Tylko ty się tak nie jedziesz, bo kocik mordeczki dostaniesz. A my O. Ej, ale dostałem. O, official i teraz... O, piąteczka. Ej, ja też mam piąteczkę. Mam matching. Dobra, tylko żebym nie miała takiej sytuacji jak Carmel. Caramel, caramel, nobody, caramel, caramel. Źle to wygląda, jak ludzie dobierają. Official. No ale ja mam już official, ale już od dłuższego czasu. Tylko będzie ten kolor. Właśnie jeden, jak masz tą jedną kartę. Bo ja tą rozgrywkę mogę wygrać, o ile ta nie wygra.
O! Ej, podoba mi się taka rozgryweczka. Jak coś tam. Ty nie ciesz się tak, bo zaraz ze szczęścia się zsikasz. O, niebieskie, niebieskie, niebieskie. Serio? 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 No sorry, ja muszę jakby, bo ten typ, oni mi robią na złość. Ja teraz. On teraz. A myślałam! O, jep, jep, jep. No nic. Oj, pierwszy raz mam tą kartę. I chyba ją zachowam dla siebie. Taki jesteś? To ja ci zmieniam kolejkę. No. Pum, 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 pum. Jak będzie zmiana kolejki, ja mu te karty dam. Serio. Nie, ona ma najmniej, ale ja mam tylko jedną. Raz. To będę wykładać. Po co jej dajesz szansę? Po co? Dobra, jednak zmieniam zdanie. No, w sumie może być. Plus 6. Plus 2. Ej, to było mocne, że on dostał plus 6 kart. A ja się jednej wyzbyłam. Było to slay. Ej, mogłam mu dać tą na zakładkę. No dobra, niech na żółto się zmieni. O, to na niebieski, na niebieski. Niebieski to taki ładny kolor. Już jego plany popsute Rusty. Już swoje plany są po... Niebieski. Ty piaro, co ty robisz? Był niebieski, to niech zostanie.
No wiecie, dla mnie jakby to, że na przykład Jezus Maria obym. O, ktoś, czekajcie, chwila. Dobra, nie wiem. To teraz ja? Nie wiem, czy to ja. Ej, on dobrała 5 kart, jest dobrze. Plus 2. Jak ona się obroni, to i on się obroni, to ja się obronię tym. 4 plus 2 plus 8. <laughs> A ja mam matching z nią i z nim. Jem, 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 miau, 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 miau. A wiedzieliście? A dobra, nie, bo ogólnie no to ile już ma nasz odcineczek? 16 minut. No powiem wam. I'm shock. Że to jest jeden taki z dłuższych odcineczków, który będzie miał 20 pewno 5 minut. No bo wiecie, zauważyliście, że teraz są krótsze odcineczki. Serio? Jak? Co? O, mam. Patrzcie. Zablokujemy go. Żeby mu uprzykrzyć życie. Drop some money. Drop some money. No zmień na niebieski, zmień na niebieski, zmień na żółty. Yes! Queen, yes, queen. We never cry. Dobra, nieważne. W sumie mamy praktycznie wszystkie kolory oprócz tego. No super. No ci już tam zmienię kolejkę, a potem. Ej, on ma 22 karty. It's so cute. Ej, ale nie jest źle, bo ja mam ten. Już mam wszystkie kolory, więc nie jestem zagrożona. Where are you now? Ja chcę ten żółty. Ale to zostawiam na sam koniec. Przecież ja już miałam officiala. Guys. Ej, trochę mi się. Żółty. O, dobra, niebieski jest git, jest git, is good, is good. Jak ona zmieni kolejkę, to mam niebieski, a nie różowy, to okej.
9. 9. 9. A. Dobra, ogólnie no to zrobiłam coś bardzo głupiego, bo mogłam położyć inną kartę. Ale oczywiście Gabrysia o tym nie pomyślała. A miało być tak pięknie. Dobra, damy dwójkę, bo on jest... O, jak mi przykro, że muszę wyłożyć kartę. Nie. Nie, nie, nie. Jest. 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 Ja się cieszę, cieszę. O nie, o nie. Oficjal. Teraz tą. Plus 12. Ej, wy to widzieliście? On miał plus 12 kart. Nienawidzę grać z botami, bo on są takie... Serio, jakby wiecie, ja nie widzę siebie, ale... Trap some money, zaraz cię... Zaraz ci przywalę je. Żółty. Żółty, żółty, żółty. Yes! Mamy to, Polacy! Jej. Ej, ale mieli karty. Ej, what? Dobrze, no. Ogólnie, no to nie wiem. Dobrze, zagram jeszcze jedną rundkę. Ale teraz zagramy w teamach. Bo jak widzicie, to... O, dawajcie tutaj, dobra, joinujemy. Oj, oj, czemu ja tutaj widzę karty? A ich już nie widzę. Off. Co znaczy? No nie. A, no, widzę ich karty. I no ja myślę, że dobrą kartę, tylko że ja muszę to wygrać i oni muszą to wygrać. On ma dużo, w sensie mamy dużo kolorów. No dobra. A bo oni mogą decydować.
My gramy pomiędzy jakby. Ja gram z. No. Nie zmień. O, żółty, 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 zostaw ten żółty. Nie. Nie chcę plus dwa komuś dać. Ha. I co zatkało kakao? Czyli na szóst. Okej. Dobra, no widzowie, no niestety musimy się z wami żegnać. Mówiłam, to już około 25 minut, mamy 22 minuty. I jeśli chcecie mnie dodawać, no to już wam pokazuję mój niczek. Ale to wam nie pokażę. Proszę bardzo. Proszę pisać tylko w komentarzach. No ja oczywiście was przyjmę. Sayonara. Żebyście zaspamili też kupię, to pokażę wam. Kuba. Więc no, to jest koniec i życzę wam miłych wakacji. Widzimy się w środę, bo nagram odcinek. Zapomniałam go wrzucić tą środę. Więc no pa.